Pani z krzesłem na imprezę.
Tak.
Posłuchaj, mordo!
Nie gadam po polsku.
Rewelacyjnie się pani rusza.
Idziemy do Żabki.
Ja w sanatorium miłości wystarczy.
Hej kochani, cześć! Jak widzicie w tle za mną najlepsza zabawa z najlepszą muzyką i najlepszy punkt, do którego trzeba przyjechać w wakacje, czyli Parkowa. Zobaczymy, jak jest w tym roku. Rewelacja!
Dzień dobry, ja się bardzo ruszam.
Świetnie się pani rusza, naprawdę. Rewelacja.
Kolega też.
Ale tam...
Kolega, chodź tu, chodź.
Kurde. Pani też rewelacyjnie. Rewelacyjnie pani wymiata. Kurde. Mi się podoba opanowanie nóg i rąk naraz. Jest piwko i rewelacja, naprawdę. Pijecie czy wchodzicie na parkiet?
Pijemy.
A wchodzicie na parkiet?
Zobaczymy.
Proszę pana, muszę skomplementować. Rewelacyjny styl. Rewelacyjny styl tańca, naprawdę.
Bo słabe drinki.
Słabe drinki? A nie dolewacie sobie nic tam bokiem, bo ja...
Nie, właśnie.
Jesteście prawilne. Panią bardzo. Pani z krzesłem na imprezę.
Tak.
Dlaczego?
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 Bo na plaży siedziałam, a Swoje muszę mieć krzesło.
Ale na krześle? Pani zawsze wszędzie z krzesłem?
Zawsze wszędzie z krzesłem.
Czy to jest sposób na sukces?
Tak.
Czy pan chciałby coś dodać?
Ale o co?
Czy pan będzie tańczyć?
No na pewno.
Proszę pana, nie mogłem nie podejść, rewelacyjne ruchy.
Normalnie.
Naprawdę.
Ja mam 60 na karku.
Pan wymiata, pan wymiata. Ja pan obserwuję cały czas.
No, możesz kręcić.
Dobra. Czy to już?
To jeszcze nie ten stan.
Jeszcze nie teraz?
Idziemy do Żabki.
Mówiłem.
Proszę pana, ja to jestem urodzony. 20 lat tańczę.
To pan wymiata. Jakieś triki, sztuczki, co pan może się czymś podzielić?
Nie, no triki, jak to się mówi, ja już dalej nie będę mówił.
Ja chyba kiedyś z panią rozmawiałem, pani miała taką białą falbankową sukienkę. W tym sezonie modne są takie firankowe trochę narzutki.
To już dawno było modne.
Ja mówiłem, że to zasłonka chyba, a pani mnie opieprzyła, pamięta pani?
Pamiętam, to był tam wywiad ze mną.
Sukienka jest naprawdę elegancka.
Ja w ogóle jestem elegancka, starsza pani.
A w dzisiejszym paśmie reklamowym towarzyszy nam pijany kot pianista, a ja opowiadam o legalnym polskim bukmacherze, czyli o Betfan. A z Betfan, jak to z Betfan, sprawa jest banalnie prosta. Zakładasz konto, wpisujesz kod Bartek USA, wpłacasz 5 dyszek, a drugie 6 dyszek dostajesz w pełnym gratisie od Betfan. I dodatkowo jeszcze, tak jakby Betfan był twoją babcią, dostajesz też cashback do 600. To jest magia, to się nie dzieje, to jest szaleństwo. Ty obstawiasz, ty wygrywasz, a to mój kupon. Ja obstawiam, ja wygrywam. A teraz wracam na dyskotekę.
Czy idziecie do Parkowej? Jest Valentine's, jest Sprite?
Nie wiemy, się
jest Soplica, to musicie. Czy panowie idą tańczyć?
Jestem stałym bywalcem, ale weekendowym chłopakiem.
Weekendowy, czyli Parkowa dzisiaj będzie rozwalana przez pana. Macie jakąś technikę taneczną?
Wiesz co?
Nie. I to wtedy wygrywacie.
Triki,
To pani była z krzesłem?
Tak.
Teraz pies.
Tak.
Pani nie może mieć pustych rąk.
Nie.
Przepraszam, rewelacyjnie się pani rusza. I nogi, i nogi, i piwko, rewelacja. Ćwiczyła pani, czy tak automatycznie? Wszystko automatycznie, dobra?
A o co pan pyta?
Rewelacja!
No jak pan ze mną zatańczy, to...
Ja nie mogę, jestem za chwilę, dobra, po pracy, dobra?
No to niech pan mi kogoś znajdzie, bo mu chłopak spierdolił, no!
A ten albo...
Spierdolił, no!
Znowu ja, bez piwa łatwiej czy z piwem łatwiej? Bez piwa czy z piwem? Lepiej się tańczy.
Z piwem.
Z piwem łatwiej, dobra. Dwie panie, czy nie ma partnerów żadnych? Dobrych. Nie ma partnerów?
Ale my bawimy się bardzo dobrze.
Ja wiem, widzę.
Tak?
Nie wiem, bo są tacy duzi.
To słuchaj, mordo!
Kto lepiej tańczy z was?
No mąż jak wypije, to...
Nie, no
jak wypije mąż, a jak nie wypije, to pani.
To też mąż.
Tryki.
Muszę skomplementować, na razie najlepiej wymiatacie. O, dziękuję. Para wieczoru rewelacja. Idę dalej, rewelacyjnie. Bo...
Nie, ja chcę być mordo na nagraniu.
No to jesteś. Ja idę dalej, dobra?
Nie.
Przepraszam, pani na wózku z kontuzją, ale pani tańcuje. Elegancko, rewelacja.
Tryki.
Czemu uciekasz? Powinnaś tam zostać, bo naprawdę by był, i ty też zresztą, i by było no rewelacyjnie. No.
Ale my dlatego uciekliśmy, bo ciebie zobaczyłyśmy.
Pan tak samotnie stoi, czy pan na parkiet uderza? Dobra stylizacja, dobry kajdan.
Zamierzam uderzać, ale na chwilę czekam na swoją żonę.
A, z żoną? A kto bardziej wyciąga do tańca, żona czy pan?
Ja.
Stale jest, przychodzicie co, cały czas na okrągło, jak to jest u was?
Pierwszy raz. Jestem pierwszy dzień nad morzem.
Łódź! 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 Pozdrawiamy Łódź! Widzę czapeczka z Campton. Czy to nie wzbudzi takiego, można być, lęku wśród tych tutaj, wiesz, no, z takich osób po 30 plus?
Nie no, jestem biały, więc...
po 30 plus.
Czy jakieś fajne laski czasami się zapoznajecie?
Ciężko.
Same niefajne.
Same takie.
Pijany.
Przepraszam, jak pan by chciał nagrywać, ja w Sanatorium Miłości byłam.
Pani z Sanatorium Miłości?
W trzeciej edycji.
Czyli pani lubi miłość i kocha pani.
Tak jak każdy.
A jaka rola, bo ja niestety nie śledzę.
Nie?
Nie.
To był program.
No, a to ja wiem. I pani tam coś, tam się wygrywa jakiś...
Nie, tylko się jest i się jest.
A znalazła pani miłość?
No, tam trudno było, by pan musiał zobaczyć, jacy faceci byli.
A słabi?
Tryki.
Nie mogłem nie podejść, bo widziałem świetne tańce, no rewelacja. Czemu nie na parkiecie?
Nie gadam po polsku.
Trochę gadasz.
Słabo.
Great dance, beautiful.
По-русски говорю.
По-русски, хорошо tańcujesz ty.
Спасибо.
Chciałem zapytać o krzesełka. Rewelacyjna impreza.
Mamy, ale mamy.
Ale no właśnie mówię, rewelacja. Bo tak, no. Jak nie ma miejsc siedzących, to tak macie.
Tak.
Czy to jest pomysł?
To mój pomysł.
Pani nie tańczy?
Nie.
Dlaczego?
No bo jeszcze za mało alkoholu.
Aha. Rewelacja!
Idziemy tańczyć.
Tryki, tryki.
Mam informację, że zakochaliście się w Parkowej, czy to prawda?
Tak, Prawda.
Naprawdę? Od pierwszego wejrzenia?
Od pierwszego wejrzenia.
Rewelacja. To czego, ale
Zapraszamy na ślub.
Kiedy ślub?
No, myślę, że za rok.
Niebawem.
Niebawem.
Dobra, a powiedzcie, podczas tańca, czy jakoś kiedyś...
Tak, dokładnie.
Jedno ruszało nóżką i drugie ruszało nóżką.
Nie tylko.
Aha, no to rękami, tam uchem.
Nie tylko.
Dobra, czego można wam życzyć na nowej drodze?
Miłości.
Zdrowia i miłości.
Jeszcze więcej miłości.
Zdrowia i miłości.
Rewelacja, tego wam życzę, świetnie wyglądacie.
Zgadnij pan, ile mamy lat?
Łącznie?
Tak.
Łącznie?
Nie, łącznie.
Dobra, łącznie to macie... No to i tak będzie dużo, 120.
O, za mało.
To ile? To ile?
Ja mam 83.
Naprawdę?
Jestem po ciężkim zawale.
No, ale pani nie wygląda.
Mogę, ale dlatego tak nie mogę tańczyć.
Ale pani tak tańczy lepiej niż ja kiedykolwiek będę. A pan ile lat?
Ja 81.
81 po ciężkim zawale czy bez?
Nie, bez zawału.
Pan zdrowy, ale pan rewelacyjnie.
Tak.
Bardzo. Na razie przygotowania do tańców. Czy panie wchodzą na parkiet?
Chodzimy, ale nie ma...
Nie mam takiego dobrego partnera.
Partnera. A pan jest dobrym partnerem?
Wie pani co, ja tak z tańca to tak bardziej...
Ale my nauczymy.
ja bardziej gadanie, z tańca to ja gadanie bardziej.
Ale my pana nauczymy.
Moja dziewczyna mnie uczy wiele lat i A ona tańczy 3 razy w tygodniu, wie pani, więc może być słabo, no.
nic z tego. Ale my...
Ja zresztą jestem w pracy, to ja tak.
nie wiem,
Podepczę panią, podepczę nogi.
Tak,
My jesteśmy Romkami, Więc pana nauczymy.
no. Ja podejrzewam, że macie w duszy to bardziej, ale ja mam w duszy, zupełnie nie mam tego. Zupełnie tego nie mam w duszy. No.
Ale pójdziemy na partię, będziemy się bawić.
Będziecie wymiatać.
Tak.
No dobra, no to tego wam życzę.
Nie ma problemu.
Nie ma problemu, tego wam życzę, do zobaczenia na parkiecie.
Dziękuję bardzo.
Znaczy ja będę z boku, ja będę z boku.
A o której to się wszystko zaczyna?
Dziękujemy bardzo.
Znaczy już jest.
Już?
Proszę walić, no tak.
Dobrze, dobrze, dziękujemy Dziękujemy.
tak. Dobra, widzimy się na parkiecie. Dzięki, pozdrawiam.